Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej części absurdów w filmach jeździeckich. Jest to seria, w której wyszukuję różnych błędów, absurdów i dziwactw jeździeckich, które są zawarte w filmach mniej lub bardziej popularnych o koniach. I dziś, moi drodzy, omówimy sobie bardzo popularny film, czyli Flicka, a konkretnie jego pierwszą część, która pojawiła się bodajże w 2007 roku. Pamiętajcie, że ta seria jest czysto humorystyczna, nie omawiam tych filmów zupełnie na poważnie, a raczej po to, abyśmy my jako koniarze, bardziej angażując się w szczegóły, mogli się troszeczkę pośmiać z takich małych błędów czy tych absurdów, które tam znajdujemy. I słowem wstępu, Flicka nie jest wcale filmem obfitującym w absurdy. I zastanawiałam się dlaczego. Czy dlatego, że no po prostu nie było tam za dużo błędów jeździeckich, czy może jednak dlatego, że bardzo mało było tam ukazanej pracy i ogólnie styczności ludzi z końmi. Mimo wszystko nie bójcie się, absurdy jak najbardziej tam znalazłam i wypisałam sobie je w moim czerwonym notesiku. No to co, zapraszam Was tylko do zasubskrybowania kanału, zostawienia dzwoneczka oraz łapki w górę, jeśli filmik Wam się spodoba. I teraz już lecimy do omawiania absurdów w filmie Flicka. Jak zawsze zaczynam chronologicznie od samego początku filmu. I tak właściwie teraz to nie jest absurd, a taka rzecz, którą chciałabym zaznaczyć, czyli to, że bardzo chciałabym tak móc wejść sobie do stajni pełnej koni, które wszystkie należą do moich rodziców, zabrać sobie jakiegoś losowego konia i po prostu popędzić przed siebie na polach, które również należą do moich rodziców, więc nie muszę się tym martwić. To musi być fantastyczne uczucie, taka wolność, że możesz sobie zrobić co chcesz, pojechać gdzie chcesz, na jakim koniu chcesz, od niczego nie jesteś pod tym kątem zależny, zależna. Dobra, mamy główną bohaterkę, która się nazywa Katie oraz konia Mustanga, którego znajduje na ranczu swoich rodziców gdzieś tam w buszu i nazwała go Flicka. Jest to kara, klacz, tak jak mówiłam, Mustang, których to przedstawicieli możemy znaleźć w Ameryce. No i co, myślę, że wszyscy koniarze wiedzą doskonale, że konie to są zwierzęta uciekające i w razie zagrożenia ich pierwszym instynktem jest po prostu ucieczka jak najdalej od przerażającego miejsca czy wydarzenia. Ale jak się okazuje, Flicka nie jest najprawdopodobniej przedstawicielem tego gatunku, ponieważ zamiast uciec, bo ma ogromną przestrzeń, atakuje pumę, czy jak to było w tym filmie nazwane, lwa. Ja nie wiem, co to było za zwierzę, ale dla mnie wyglądało jak puma. I jasne, w filmie to miało pokazać, że tam już się wytworzyła między Katie a Flicką wielka więź i Flicka, mimo że mogła uciec, chciała obronić Katie. No ale czy tak naturalnie zachowałby się koń? No z pewnością nie, po prostu by uciekł w siną dal. Ale jak doszło do spotkania Katie i Fliki z pumą? No Katie zabrała sobie konia losowego ze stajni i pojechała z nim w teren. I ten koń, kiedy zobaczył pumę, to zrzucił ją ze swojego grzbietu i tak właśnie się spotkała z Flicką. A gdy już było po całym zdarzeniu, Katie po prostu pobiegła do swojego domu. Nie było żadnej sceny pokazanej, że ona w ogóle szuka tego konia albo sprawdza, gdzie on jest. Raczej o tym nie myśli, tylko stara się jak najszybciej pojawić w swojej chacie. Chyba że te konie są tam aż tak ułożone, że po takiej ucieczce doskonale wiedzą, gdzie wrócić i jeszcze w dodatku same się rozsiodłają, wrócą do boksu czy tam na pastwisko i wszystko będzie w porządku. Tutaj też warto zaznaczyć, że Flicka najprawdopodobniej żyje sobie samotnie. Nigdzie obok niej nie było widać żadnych innych Mustangów i co ciekawe również nie dołączyła się do tego stada, które było w posiadaniu rodziców Katie. Co jest dosyć dziwnym zjawiskiem, przynajmniej z mojego punktu widzenia, ale może w Stanach występują jednoosobnikowe stada koni. No Flicka po prostu żyje sobie sama, świetnie sobie radzi i jest totalnie samowystarczalna. A oczywiście wszyscy jako koniarze wiemy, że konie są zwierzętami stadnymi. I tu warto zaznaczyć silnie stadnymi. No dobra, Katie chce złapać Flikę, robi tam wielki harmider, ponieważ płoszy wszystkie konie, które prawie zostały już zagonione do zagrody. No i biega tam wszędzie Flicka, łapią ją i chowają do takiego okulnika, lążownika ogrodzonego. Flicka jest oczywiście dzikim koniem i muszą to pokazać tym, że ona tam po prostu po tym lążowniku biega przez kilka godzin, od środka dnia przynajmniej do nocy. Tylko raz na jakiś czas staje, ale zaraz potem rusza galopem i ona przez ten cały czas się nie zmęczyła i przez ten cały czas nie odpuściła, tylko cały czas biegała i potem przez kolejne dni też było widać, że ten koń cały czas biega w kółko. To się nazywa silny charakter. Może istnieją aż tak wytrwałe konie i może właśnie Mustangi takie są, ale podejrzewam, że większość koni po takim wysiłku, który nie przynosi totalnie żadnego efektu, po prostu odpuści i wystąpi zjawisko wyuczonej bezradności. No dobra, przychodzi czas treningu Katie oraz Fliki, bo oczywiście Katie się w niej zakochała i postanowiła, że ona ją wytrenuje. Tak naprawdę nie było wielu ujęć z tego treningu. Nie wiadomo było, jaki Katie ma dokładnie cel w wytrenowaniu tego konia i ogólnie o co w tym wszystkim ma chodzić, ale wchodzi tam do środka i daje Flice, tak się odmienia jej imię, jabłko. I okej, ona do niej podchodzi, ale dziki koń po otrzymaniu od obcej dziewczyny jabłka od razu praktycznie daje się bez problemu dotykać po całej głowie, co jest zupełnie nienaturalnym zjawiskiem, jeśli chodzi o konie nawet udomowione, co dopiero mówiąc o dzikim Mustangu. Ale to jest więź. I kolejnym absurdem jest to, że Katie, mimo że całe życie chyba spędziła na ranczu z końmi, no wychowywała się tam, to zachowuje się totalnie tak, jakby nie miała żadnego obycia z końmi, nie wiedziała, na czym polega trening koni, ani jak powinno się z koniem obchodzić. Czego przykładem jest chociażby to, że pierwszą rzeczą, od której zaczyna trening Fliki, To jest założenie jej ogłowia. Tak, żadne odczulanie, żadne czyszczenie, żadne lonżowanie, no totalnie nic. Pierwsze, na co wpada, to założyć jej ogłowie. No i kiedy wreszcie to się już udaje, no to co jest kolejnym krokiem? No jak myślicie? Surowy, dziki, nienauczony obycia z człowiekiem koń. Co będzie kolejnym krokiem? No oczywiście, wsiadanie na flikę to jest świetny pomysł. Więc tak po przyzwyczajeniu tego konia do ogłowia i założeniu jej go, Katie postanawia od razu wsiadać na flikę. Jak było widać, zakończyło się fiaskiem. Kto by się tego spodziewał? Na pewno nie dziewczyna, która całe dzieciństwo spędziła na ranczu z wielką ilością koni. I już abstrahując od absurdów jeździeckich, Katie to jest postać, której totalnie nie da się polubić. We mnie jej odzywki do rodziców, dziwne, ala buntownicze zachowania wzbudziły totalną antypatię. Ciągle strzela fochy, obraża się na swoją mamę, która nic jej nie zrobiła, drze się na wszystkich wokół, obraża się o dosłownie wszystko i cały czas prowadzi totalne czarnowictwo. No dobra, ale wracajmy do absurdów jeździeckich. No, na następnej próbie wsiadania Flika magicznie przychodzi przemiana i pozwala Katie na sobie jeździć. Jeżdżą sobie na tym okulniku i Katie wpada na genialny pomysł, że no skoro udało jej się jeździć na lonżowniku, no to otworzy sobie bramkę i pojadą na przejażdżkę. Szok, Flika ją zrzuciła i sobie uciekła. No kto by się tego spodziewał? Potem wydarzają się dramatyczne sceny, ponieważ ojciec Katie sprzedaje Flikę, wywozi ją na jakieś rancho, gdzie będą ją ujeżdżać kowboje na zawodach rodeo, czy coś w tym stylu. I tutaj ciekawostka, ponieważ znowu pojawia się ten dziwny, wielki koniowóz, nad którym już chyba w dwóch odcinkach absurdów jeździeckich się dziwiła, że jak te konie tam stoją stabilnie i że nikt się nie boi ich tam zostawiać przywiązanych, wiecie, o co chodzi. To komentarze z poprzedniego odcinka pokazują, że w Ameryce są takie koniowozy jak najbardziej normalne i najczęściej właśnie takich się używa. Katie rozwścieczona tym, że Flika wyjechała i tym, że ojciec nie rozumie jej pasji do dzikich Mustangów, postanawia napisać esej, bo tak tylko wspomnę, że zawaliła szkołę, bo nie napisała eseju i potem właśnie dostała drugą szansę na napisanie go. Postanowiła napisać go o koniach, konkretnie o Mustangach. W tymże eseju pisze o Mustangach jak o jakichś mistycznych istotach, które są niemal na skraju wyginięcia, że jest ich teraz tak mało. Co jest dla mnie ciekawe, bo z tego, co się aktualnie orientuję, Mustangi są w Ameryce traktowane jako takie szkodniki, że niszczą teren, że w dużych ilościach się rozmnażają, a potem nie mają co jeść. Większość z nich jest w opłakanym stanie aktualnie, z tego co widziałam jakiś czas temu reportaż na ten temat. I wręcz organizowane są takie akcje, aby redukować ilość tych Mustangów żyjących dziko. A w swoim eseju Katie rozpisuje się o Mustangach, jakby dosłownie istniało ich w Ameryce tylko kilka sztuk i zaraz miały wyginąć. Lecimy więc dalej. Odbywają się te zawody rodeo, o których przed chwilą mówiłam. Katie postanawia wziąć w nich udział, aby wygrać nagrodę pieniężną i uratować Flikę, i żeby ta Flika została jej koniem już oficjalnie. Katie utrzymała się na Flice, wygrała te zawody, ale zamiast tam po prostu poczekać, odebrać nagrodę i pojechać po ludzku tym koniem, wsadzić go do koniowozu, nie wiem, <laughs> pojechać do domu, to ona postanawia szaleńczym tempem wybiec z terenu tych zawodów, czy co to w ogóle było, i pojechać nie wiadomo gdzie, nie wiadomo w jakim celu. I naprawdę zastanawia mnie, dlaczego ona postanowiła to zrobić. Rozumiem, że bała się rodziców, ich reakcji i tak dalej, ale zarazem nie bała się ich reakcji, kiedy ucieknie i nikt nie będzie wiedział, gdzie ona się znajduje i czy ten koń przypadkiem jej nie zabił. Flika oczywiście dowiozła ją w znajome miejsce, a tam znowu pojawiła się tam puma, czy też lew, jak to mówili w tym filmie. No dla mnie to lwa nie przypominało, ale powiedzcie mi, co to jest. I znowu Flika, zamiast uciekać, miała na to naprawdę pełno czasu. Tak samo Katie miała pełno czasu, żeby tego konia popędzić i żeby uciec. To Flika po prostu postanawia walczyć z tą pumą. Zostaje pokonana, puma ją zaatakowała i sobie uciekła. I to jest prosty dowód na to, że konie nie nadają się do walki z pumami i zdecydowanie lepiej wyszłaby im ucieczka. Niestety ani Flika, ani Katie nie pomyślały o tym w ten sposób. I na sam koniec Flika zostaje oczywiście uratowana. Były opatrzone jej rany, Katie obudziła się, bo chorowała dosyć długo, była pewna, że jej ojciec zastrzelił Flikę, ale potem zobaczyła ją żywą. No i my również mogliśmy jako widzowie zobaczyć, że Flika magicznie nagle daje się dotykać i oporządzać wszystkim ludziom. Dotyka ją mama Katie, dotyka ją jej brat, ojciec i ona zachowuje się jak najbardziej potulny konik rekreacyjny, zaledwie po kilku dniach przebywania z jej rodziną. I Katie chyba nie jest najlepszym zaklinaczem koni, skoro jej rodzina tak szybko sobie poradziła z oswojeniem Fliki, a ona się tyle męczyła i nadal nie była w stanie nic konkretnego zdziałać. Ale wiadomo, że również tutaj chodziło o to, że Flika pewnie poczuła się kochana, bezpieczna i dlatego właśnie się uspokoiła. Tak na pewno o to chodziło.
Dobra, moi drodzy, z absurdów w tym filmie to by było na tyle. Tak jak mówiłam, nie było ich jakoś bardzo dużo, ale to też dlatego, że scen z pracą z koniem, z jakimiś bardziej jeździeckimi rzeczami też nie pojawiło się za wiele. Ale jeśli Wy znaleźliście coś, czego ja tam nie wyszukałam, to oczywiście napiszcie w komentarzu, ja chętnie się o tym dowiem i napiszcie również Wasze kolejne propozycje filmów jeździeckich do przeanalizowania pod tym kątem. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał i poprawił Wam humor. Zachęcam Was do zasubskrybowania kanału, zostawienia dzwoneczka, aby nic nie przegapić oraz łapki w górę, jeśli filmik Wam się spodobał i zapraszam Was też na mojego Instagrama, gdzie pokazuję moje życie oraz pracę z koniem Quantico. Jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie, do zobaczenia i cześć!